Karol Nawrocki. Nie jestem właścicielem trzech mieszkań. Karol Nawrocki szczerze o swoim majątku. Testament matki, mieszkanie dla rodziny i pełna transparentność. Koniec spekulacji. Karol Nawrocki jasno i otwarcie odnosi się do pytań o swój majątek, podkreślając, że nie ma nic do ukrycia. Wyjaśnia, jak wygląda sytuacja z posiadanymi przez niego mieszkaniami oraz testamentem matki, mieszkanie należące do mamy. Nawrocki zaznacza, że jedno z mieszkań formalnie należy do jego matki, która żyje i samodzielnie nim zarządza. Testament, sporządzony przez notariusza, przewiduje, że po jej śmierci mieszkanie będzie należeć do niego i jego siostry. Podkreśla, że testament powstał z inicjatywy mamy, a on nie miał na to wpływu. Oświadczenie majątkowe. Dla pełnej przejrzystości Nawrocki wpisywał mieszkanie mamy do swojego oświadczenia majątkowego, choć nie miał takiego obowiązku. Chciał wyraźnie pokazać, że nie ma nic do ukrycia przed opinią publiczną oraz służbami państwowymi, status prawny i księgi wieczyste. Mieszkanie mamy widnieje w księgach wieczystych jako jej własność. Dopiero po śmierci mamy Karol Nawrocki zgodnie z testamentem stanie się współwłaścicielem razem z siostrą. Mieszkanie na kredyt dla rodziny. Podkreśla, że mieszka z rodziną w sześćdziesięciometrowym mieszkaniu zakupionym na kredyt, który regularnie spłaca. To jego główne miejsce zamieszkania, gdzie wychowuje dzieci i prowadzi życie rodzinne. Dwudziestoośmiometrowe mieszkanie. Nawrocki jest zgodnie z prawem właścicielem dwudziestoośmiometrowego mieszkania. Jednak, jak przyznaje, od wielu lat traktuje je jako własność Jerzego Żywickiego, nie ma do niego kluczy, nie korzysta z niego i nie zarządza nim. Karol Nawrocki podkreśla, że przez całą swoją działalność publiczną kieruje się uczciwością i transparentnością. Wszystkie jego nieruchomości są ujawnione, a sytuacja prawna jest jasna i zgodna z przepisami. Ataki medialne i próby wzniecania sensacji wokół jego majątku uważa za nieuczciwe i nie mające oparcia w faktach. Podsumowanie. Karol Nawrocki nie ukrywa żadnych informacji o swoim majątku. Wyjaśnia każdy szczegół, podkreślając, że uczciwość i przejrzystość są dla niego najważniejsze, zarówno w życiu prywatnym, jak i publicznym.
Nie jestem właścicielem e, trzech mieszkań. To mieszkanie, które należy do mojej mamy i którego właścicielką jest moja mama, która szczęśliwie żyje i ją serdecznie pozdrawiam. Z przezorności wpisywałem do swoich oświadczeń majątkowych. Moja mama napisała testament, który został złożony przez notariusza. Ja o tym oczywiście wcześniej nie wiedziałem. Mama mnie o tym poinformowała. Postanowiłem wpisywać to do oświadczenia majątkowego. Księgi wieczyste wykazują jasno, że właścicielem tego mieszkania jest moja mama, a w zapisanym testamencie napisała, że ja i moja siostra po jej śmierci staniemy się właścicielami mieszkania. Wobec mnie od roku dwa tysiące dziewiątego toczyło się wiele postępowań sprawdzających o dostępie do informacji ściśle tajnych, więc chciałem i organom bezpieczeństwa państwa polskiego, no ale także tym, którzy czytali te oświadczenie już nawet lata temu, dać wyraźny sygnał, że gdy umrze, nie daj Boże, moja mama, stanę się też właścicielem, współwłaścicielem z siostrą jej mieszkania. Więc jestem, konkludując, płacę kredyt za mieszkanie, w którym mieszkam, sześćdziesięciometrowe, tam mieszkam ze swoją pięcioosobową rodziną, no i jestem zgodnie z prawem właścicielem także mieszkania dwudziestoośmiometrowego, do którego jednak nie mam kluczy, bo traktuję je jako własność Jerzego Żywickiego od wielu, wielu lat.
Dziękujemy za ponowne obejrzenie kolejnego materiału. Jeśli Ci się podobało, proszę o kciuk w górę. Subskrybuj nasz kanał i kliknij w dzwoneczek, aby śledzić na bieżąco najnowsze informacje. Udostępnij kropka p l, razem tworzymy niesamowitą społeczność. Dzięki za wsparcie.